Także można ją zobaczyć już na moim Instagramie, na pewno na zdjęciach, ale ta sukienka jest świetna i na pewno polecam, jeżeli lubicie takie klimaty. I właśnie mi spadła z wieszaka, bo jest bardzo niegrzeczną sukienką. Cześć kochani, kochane, witam Was serdecznie, zapraszam do nowego, do nowego filmiku. Dzisiaj to będzie haul stricte ubraniowy, nie lumpowy, tylko ubraniowy, więc mam bardzo mocny makijaż, już miałam go ostatnio, ale nagrywam trzy filmiki pod rząd i wyszedł mi za mocny i mam za brązowy nos. Nieważne, mówimy dzisiaj o ubraniach, nie o makijażu. W każdym razie to będą dzisiaj, to będzie dzisiaj haul ubraniowy. Buty te, które są tutaj, będą w kolejnym haulu czysto butowym, także to będzie kolejny film, filmik, szykujmy się. A dzisiaj będą ubrania, będą to ubrania z fir-, ze sklepu ASOS i z kilku, jak to ja, ja to nazywam, szebra-, szemranych chińskich stronek. E, ale tutaj to zaraz. Oczywiście wszystkie rzeczy, które pokazuję, są jakby podlinkowane w opisie tego filmu, więc można wejść, kliknąć, zobaczyć. E, będą też ich nazwy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc wszystko jest do ten i wszystkie nazwy też są jak zawsze. W ogóle zawsze jak kręcę filmik, to wszystkie możliwe informacje w świecie są w jego opisie, czyli klikamy, rozwijamy opis i tam wszystko jest. E, teraz tak, ASOS to jest normalny sklep, że tak powiem, nie ma jakby oddziałów stacjonarnych, ale ma swoje jakby, no, swoją stronę online, można też zamawiać do Polski i chyba na całe, do Stanów też, do Kanady też, no i Wielka Brytania też oczywiście, chyba każdy kraj w Europie tak naprawdę. E, mają swoje, swój brand, jakby swoją markę, ale mają też na swojej stronie ubrania, dodatki i buty innych całkiem marek, innych firm, także można sobie zobaczyć. Mają też fajny program, e, taki premier, że ja też mam to wykupione, że, e, po prostu jak się zamówi coś nawet, znaczy przed północą danego, danego dnia, to następnego dnia jest u nas za darmo, tylko się płaci chyba dziesięć funtów na rok i to po prostu jest, także to jest naprawdę, naprawdę spoko i bardzo, przynajmniej dla mnie wygodne i też są zwroty i w ogóle nieważne, wiecie o co chodzi. E, I ostatnio też opublikowałam poprzedni haul z ASOSa, który bardzo Wam się podobał, dlatego stwierdziłam, że zrobimy po prostu następny, może będę robiła takie filmy co jakiś czas. E, także jedziemy. Aha, i te firmy, te z, z ubrania, jak ja to mówię, szemranych chińskich stronek, to jest sklep chyba Romwe i Shein, takie jakieś dwa. E, I tak ja, to nie są, oczywiście w ASOSie sama kupuję i te wszystkie rzeczy jakby kupiłam z ASOSa, e, i lubię ten sklep, natomiast na tych chińskich stronach ja sobie się nie kupuję i tyle. E, ale co jakiś czas w, po prostu proszą, znaczy proszą, proponują, żebym sobie wybrała ewentualnie rzeczy, kilka rzeczy, jakie chcę sobie wybrać, więc czasem sobie wybieram, czasem sobie nie wybieram. Ostatnio wybrałam i akurat, akurat przyszły fajne, aczkolwiek z tymi sklepami to jest taki chybił trafił, raz też to są fajne, ale raz są całkowicie okropne. E, i teraz tak, ja też jest taka sprawa, Że dużo ludzi, ludzi jakby krytykuje te sklepy, a kupuje tak naprawdę w sieciówkach, gdzie często sieciówki produkują w tych samych miejscach, gdzie te sklepy i po prostu mają tylko inne metki i tak to działa, także nie snobujmy też, też na niektóre rzeczy. No ale nieważne, nie, to nie, nie jest film o etyce, tylko film o ubraniach, także jedziemy i pokazujemy. Pierwsza sukienka to jest właśnie sukienka, którą kupiłam w sklepie ASOS. To jest długa sukienka satynowa, przepięknie skrojona, prawdopodobnie ze skosu, albo moja mama nazwała, bo też jest skrojona ze, ze skosu. Kolor to jest, tak jak widać, taki bardzo ładny pudrowy róż, jest regulowana, ramionczka są regulowane. I ona jest sama w sobie z firmy May, Miss Selfridge, a nie jakby z ASOSa. I ja mam rozmiar czterdziestkę, czyli dwunastkę, czyli jak zwał, jak zwał. Tak jak mówię, jest przepięknie cięta, wspaniale się układa na ciele. I ma, ma tutaj jakby w okolicy kolana ma rozcięcie i też taką falbankę, także odrobinę pokazuje nam nogi i strasznie fajnie, strasznie fajnie wygląda, strasznie ładnie, strasznie mi się podoba i ładnie się leje na ciele. Dam też oczywiście linki do tych, do tych rzeczy i też na stronie ASOSa można zobaczyć te ubrania na innych osobach, na modelach i też zawsze można zobaczyć jakby filmiki z tymi ubraniami, czyli można zobaczyć, jak się poruszają i jak wyglądają. Ta sukienka jest w tym momencie na przecenie, ja za nią chyba zapłaciłam dwadzieścia siedem funtów z pięćdziesięciu pięciu i zdecydowanie ze mną zostaje, bo jest absolutnie przepiękna. Planuję nosić ją do moich włochatych klapek z Pumy, po prostu bardzo, bardzo chcę i do takich właśnie jeszcze jednych butów, te, ale nie będzie po prostu osobno, nie będzie osobny film. Także to jest to. Ona bardzo mi się kojarzy jakby ze stylizacjami Rihanny dla jej właśnie linii tej Fenty i dla tych stylizacji dla Pumą z Fenty, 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 nie wiem, jak to się wymawia. No i tak ją na pewno będę nosić. Kolejną rzeczą będzie rzecz bieliźniana. Oburzenie, ale mamy dwudziesty pierwszy wiek i można pokazywać bieliznę publicznie. Chciałam niektórych uświadomić, bo niektórych to oburzy. Jest to takie body z firmy Ultimo, też właśnie kupiłam na ASOSie. Jest to body, które ma w pewien sposób wyszczuplać, czyli tak zwany shapewear. Szukałam takiego body bardzo długo, właśnie wyszczuplającego, takiego, które by trzymało wszystko w miejscu, które miałoby z tyłu właśnie stringi, czyli nie miałoby majtek, ani shortów, ani czegoś takiego, niczego takiego, bo zawsze kiedy są jakieś wyszczuplające majtki typu nie stringi, to przynajmniej ja mam takie przeżycia, że wyszczuplają, czyli ściągają pupę, ale bardzo się odznaczają też, po prostu przedzielają pupę na pół i u mnie to wygląda tragicznie, gdyż moja pupa mała nie jest. Także szukałam po prostu czegoś ze stringami i to znalazłam właśnie. E, przy tym oczywiście no to jest całość, ma, jest nisko wycięty tył, ramionczka są odpinane, także można to nosić totalnie bez ramionczek, albo można też za, na szyję sobie, albo tak też klasycznie. E, miski są usztywniane e, i mają tutaj te takie śmieszne rzeczy, które tutaj wiszą. To są po prostu wkładki, że można włożyć te wkładki w miski i wtedy jakby się robi push up. E, no i właściwie tyle. E, co jeszcze oczywiście są na fiszbinach i tak dalej, i tak dalej. No i e, idea taka jest, znaczy ja szukałam czegoś takiego po to, że e, czasami są jakieś takie, jakieś takie cienkie sukienki i tak dalej.
I czasami jeżeli mamy właśnie majtki, czy mam jakieś shorty, jakiś biustonosz, to nam się troszeczkę oznacza i widać linię i w ogóle, w ogóle, więc szukam czegoś takiego po prostu bardziej wygładzającego. E, niestety te body na stronie ASOSa są tylko do rozmiaru miseczki D. Ja mam miseczkę trzydzieści dwa E dokładnie. E, I zamówiłam też trzydzieści cztery D, ale trzydzieści cztery D było dla mnie, miska była dobra, ale po prostu ten rozmiar był, znaczy ten, ten obwód był tutaj za szeroki. Zamówiłam trzydzieści dwa D i trzydzieści cztery D, żeby zobaczyć, czy któryś z nich pasuje. E, I teoretycznie tak, ale nie są idealne, a ja nie chcę czegoś idealnego, chcę po prostu, żeby to leżało dobrze, żeby biust był ładnie trzymany. Muszę powiedzieć, że te miski naprawdę super trzymają biust, przepięknie zbierają, tylko że po prostu mój biust jest za duży troszeczkę do czegoś takiego. E, także widziałam, że na stronie Ultimo oryginalnej są te body w wielk-, większych jakby miskach, więc próbuję zamówić od nich i zobaczyć, jak to wygląda. Te miski są niestety za małe, ale gdyby nie rozmiar tych miseczek, na pewno by ze mną zostało, bo to jest strasznie wygodna sprawa. Trzyma wszystko drobinę w miejscu, to nie jest za mocno ściągające, nie bójcie się, mam mocniej ściągające rzeczy, e, ale tylko tak jakby delikatnie, nawet nie ściąga, tylko po prostu wygładza i ubrania lepiej na tym potem leżą i w ogóle, w ogóle. Także bardzo, e, przyjemne body z firmy Ultimo. Potem mam też prześliczną sukienkę z ASOSa. E, sukienka jest dosyć długa, bo jest za kolano. Uwiódł mnie jej wzór. Wzór jest jak na chińskiej porcelanie. E, ma w sobie też takie jakby falbanki. E, w górę jakby dekolt jest wycięty w kształcie V, tył również. E, ale oprócz tego ma po prostu jakby taką cienką, e, wstawkę z takiej bawełny przeźroczystej z półgolfem. E, sukienka jest prześliczna, jest bardzo urocza, jest bardzo dziewczęca. E, ona jest tutaj tak wiązana z tyłu i jest też dołączony pasek do tego, żeby sobie tę sukienkę właśnie związać tutaj w pasie, ale jeżeli lubicie takie szersze klimaty, albo jesteście w ciąży, albo coś takiego, to można sobie nosić po prostu, e, tak luźno i w ten sposób. Naprawdę przepiękna, bardzo kobieca, bardzo letnia, e, i takie niebanalne ugryzienie, powiedziałabym, odcienia po prostu niebieskiego, który teraz bardzo nam się pojawia wszędzie, zwłaszcza w takich rzeczach w prążki i w paski, tak jak wszędzie, wszędzie, Zara, nie Zara. E, a taki wzór jak chińska porcelana, myś-, myślę, że nie jest jeszcze tak bardzo spopularyzowany. No i sukienka jest absolutnie przepiękna. Niestety nie ma podszewki i niestety jest wykończona w taki sposób, że ona tutaj się, e, to wykończenie jest tak jakby surowe, więc jeżeli nie lubicie takich wykończeń, że coś Wam się snuje, to będzie Was wkurzać, ale ona tak jest celowo zrobiona po prostu na surowo, widzicie, że te nitki, e, nitki wystają. E, I ona jest chyba poliestrowa, ale to jest takiej dobrej jakości poliester, wydaje mi się, taki naprawdę fajny. Niestety będzie też chyba trochę przeźroczysta. Tak, będzie przeźroczysta, także trzeba będzie pod nią mieć, e, najpewniej jakąś halkę. Dobra, i teraz przejdziemy do tych chińskich szemranych sklepów. E, tak jak mówię, no pokażę, pokażę Wam zresztą tylko te ubrania, które mi się sprawdziły, które są fajne i które są ładne, które są niezłej jakości, które bym polecała, jeżeli już macie ochotę od nich zamawiać. Tak jak mówię, ja osobiście od nich nie kupuję, wszystkie te rzeczy dos-, dostałam. E, paczki idą bardzo długo, od dwóch, trzech tygodni do miesiąca.
Rozmiarówki są na chybił trafił, trzeba czytać, jakie mają, jakie mają rozmiary tam. Często materiały są kiepskiej jakości, no ale tak to wygląda, to cena jest nie największa zapewne. E, najpierw sukienka. E, sukienka, którą chyba ktoś mi pisał, że jest podobna w Zarze, albo chodziło o tą sukienkę też od nich, nie wiem. Jedna z tych dwóch, ale nie wiem, ja nie kupuję za bardzo w Zarze. E, sukienka jest naprawdę świetnie wykonana, ja byłam bardzo w szoku ciężkim. Jest na jedno ramię, e, ma tutaj jakby dwa rzędy falban, z boku jest rozpinana na zamek, e, i tak po prostu, no, ma taką po prostu ma przeszycie w talii i jest długa, jest dla mnie do kostek i ma kieszenie. Naprawdę prezentuje się prześlicznie. Ja już nie właśnie byłam na sesji zdjęciowej w ogóle. No i sprawdziła się przefajnie, bardzo wygodna, bardzo modne w tym, w tym sezonie, no i zresztą zawsze na taki letni sezon prążki. No jest niesamowicie właśnie twarzowa przez to jedno ramię i przez to tutaj swoje falbany. Bardzo ładnie odsłania to drugie ramię i tak się wygląda w niej o dziwo smukło, smukle. Także można ją zobaczyć już na moim Instagramie, na pewno na zdjęciach, ale ta sukienka jest świetna i na pewno polecam, jeżeli lubicie takie klimaty. I właśnie mi spadła z wieszaka, bo jest bardzo niegrzeczną sukienką. E, kolejna sukienka, to chyba jest, chyba o tą komuś chodziło, że taka była w Zarze, ale ja się zupełnie nie znam. Ta sukienka już jest trochę gorszej jakości. E, ona jest w takie prążki e, i w takie jakby nadruki, to nie są aplikacje, tylko nadruki z różnymi, e, z różnymi kwiatami. Sukienka jest koszulowa, czyli jest zapinana i ma długi rękaw e, i jest tak mniej więcej za kolano. Jest czegoś takiego sztucznego, dosyć poliestrowego, nie ma podszewki i ona się charakteryzuje jakby tym, ma taki ciekawy detal, że ona jest jakby przewiązana na odwrót, także to jest spoko. Tu już wystaje jakaś nitka, więc widać, jak to jest wykonane nie za, nie za dobrze, ale sama w sobie już układa się wcale nieźle, jest dosyć spora, już nie pamiętam, jaki to był rozmiar, napiszę też w opisie, jaki to jest rozmiar dokładnie. Myślę, że będę w niej chodzić do pracy i myślę, że jakąś tam, jakoś tą, jakoś ją wychodzę, ale znowu ma taki bardzo twarzowy kolor i te nadruki kwiatowe według mnie są takie dosyć urocze. Potem jest koszula. Koszula jest bardzo dobrej jakości, koszula jest z wiskozy, jest w czerwone, tak widać czerwono-białe prążki i ma znowu tym razem nadruk jakby takie żurawie? Czy to są żurawie? Chyba w żurawie. Widzę teraz w tym momencie, że żurawie są do góry nogami. Czy te żurawie są do góry nogami? One są do góry nogami. Może to jest jakiś odrzut z jakiejś firmy, dlatego są do góry nogami. Nie mam pojęcia. W każdym razie koszula jest bardzo piękna, niemniej jednak na mnie za wąska w biuście. Być może będę w niej chodzić jakoś inaczej, być może komuś ją oddam, ale koszula jest naprawdę ładna, miękka, dosyć długa, taka za pupę, uchodziłaby nawet jako taka sukienka koszulowa spokojnie. Nie ma <clears throat> i też nie mają zazwyczaj żadnych metek, jeżeli chodzi o firmę, także to jest to, ale sama jest sobie jest bardzo fajna. Widzę, że jeszcze mi się tutaj ochowały dwie rzeczy z Asosa i to są dwie rzeczy, które są już na których są włosy mojego psa. Ale to są znowu po raz kolejny body, tym razem są to body, których już uży-, które już używałam, ale strasznie Wam polecam. To są takie bardzo proste, bawełniane właśnie body, przychodzą w komplecie dwóch, biały i czarny, mają regulowaną długość ramionczek i są też z tyłu wykończone jako stringi, ale nie musimy tego wszystkim pokazywać. E, przefajna rzecz, zwłaszcza na lato, do, nie wiem, do spodenek, do sukienki, znowu nie trzeba nam majtek, po prostu wystarczy jedna po prostu całość, albo z biustonoszem, albo, albo bez, bez biustonosza, albo z jakimś lekkim biustonoszem i naprawdę świetnie się sprawdzają, jak byłam w Polsce, cały czas w nich biegałam. E, naprawdę bardzo fajna sprawa, one mi się, no, są takie bawełniane, mięciutkie, wygodne do wszystkiego i bardzo je lubię, bo sprawdzają mi się po prostu lepiej niż wszystkie topy i tank topy. Bo przez to, że to jest body, ona mi cały czas siedzi jakby w pasie, nie wychodzi mi tam ze spodni czy ze spódnicy, niczego nie muszę poprawiać, podkreślają talię i naprawdę leżą, leżą superowo. Także to, ale to jeszcze jest ASOS, nie, nie, nie chińskie stronki. I ostatnie dwie rzeczy z szemranych chińskich stronek to są e, spódnice. Pierwsza spódnica jest naprawdę super, to jest, ona jest tą taką kratkę gingham, bardzo teraz modną e, i ma nadruk taki jeden z papugą e, i drugi w jakieś takie kwiaty. Jest e, zapinana z tyłu na zamek. Jest bawełniana, ma falbanę, jest asymetryczna i jest jeszcze tutaj taka wiązana, także ona jest jakby zakładana jeszcze. Oprócz tego, że jest tutaj zapinana, to jest zakładana i jeszcze związana i dużo rzeczy się tam rymuje. No i ma aplikację z papugą, no jest rewelacyjna, jest bardzo teraz w trendach i w ogóle w klimatach i ma tą kratkę gingham, ale najbardziej mi się po prostu podobają te aplikacje. Jest dosyć krótka, taka do kolan, no i na pewno w niej będę chodziła po prostu z miłością, bo jest super. I ostatnia spódnica, <clears throat> nawet nie pamiętam, że ją zamawiałam. To jest spódnica taka, no z takiego jakiegoś grubego, dosyć szeleszczącego, sztucznego materiału. Jest jeszcze, spódnica jest bez podszewki, jest na gumce, ma kieszenie, co jest rewelacyjnym rozwiązaniem i jest taka dosyć balowa, powiedziałabym. Ona jest grubo za kolano, jest bardzo ładna. Być może będę w niej chodzić do pracy, ale muszę chyba do jakiegoś czarnego, bardzo prostego golfa, tak, golfu, tak żeby, mm, bo ona jest taka naprawdę balowa, ona jest taka duża, ta jest taka dosyć roztapieżona, więc będzie fajnie wyglądała na jakieś takie większe wyjścia. E, może być za elegancka niektóre okazje, tak jak mówię, tylko jeżeli do pracy, to będę ją musiała jakoś tak naprawdę ubrać, żeby wyglądała, nie wiem, na płaski, może płaskie buty, czarny golf, tak naprawdę, żeby nie wyglądała jak poszła na jakąś, nie wiem, na wesele czyjeś. Także y, to jest, to jest ta spódnica szeleści. Nie lubię, jak ubrania wydają jakieś takie odgłosy. No ale ta szeleści. Cóż, na dzisiaj to tyle. Nie będę dzisiaj przymierzała, bo nie wiem, czy w ogóle lubicie oglądać, jak przymierzam jakieś rzeczy. Nie mam pojęcia. Dajcie mi znać, czy dla Was cokolwiek to zmierza. E, zmierza, zmienia. Ale we wszystkich tych rzeczach będziecie mogli mnie zobaczyć, będziecie mogli mnie zobaczyć albo tutaj, albo na Instagramie, albo na Snapchacie, bo we wszystkim będę chodzić. Rzeczy dodatkowo z ASOSa są na ich stronie, tak jak mówię, pokazane na modelkach i też te modelki się tam ruszają, można zobaczyć dokładnie, jak to wszystko wygląda. I tak jak mówię, jeszcze raz linki do wszystkiego będą w opisie. Dajcie mi znać, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, czy jakie rzeczy polecacie i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa, pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!